Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie w kolejnym spotkaniu w TV Sochaczew. Dziś gościmy pana Macieja Małeckiego, osobę niezwykłą, bo samorządowca, działacza społecznego, w ogóle społecznika, ale też polityka, posła na Sejm Rzeczpospolitej oraz wiceministra aktywów państwowych. Witam serdecznie, panie Macieju.
Dzień dobry, witam pana redaktora i wszystkich widzów TV Sochaczew.
Panie pośle, no nie mogę nie zapytać o ostatnie wydarzenia w Polsce, czy chodzi mi konkretnie o wybory. Prawo i Sprawiedliwość, które szło do wyborów, myślę, z takim przekonaniem, że ponownie będzie sukces, myślę o wyborach parlamentarnych w tym momencie, okazało się, że nie. Co zawiodło?
My z pokorą podchodzimy do każdych wyborów. 8 lat, kiedy za Polskę odpowiadało Prawo i Sprawiedliwość, to czas najbardziej dynamicznego rozwoju na przestrzeni setek lat. I to był, mówimy o dużych projektach, takich jak przekop Mierzei Wiślanej, takich jak autostrady, nowe linie kolejowe, ale mówimy też o największych inwestycjach w mniejszych miejscowościach, takich jak Sochaczew, jak gminy w powiecie sochaczewskim, inwestycjach, które efekty ludzie widzą w swoim codziennym życiu. Dla mnie to szczególnie jest ważne. Natomiast też mówimy o ogromnym, ogromnym takim impulsie rozwojowym dla całej Polski. Elektrownia jądrowa, Centralny Port Komunikacyjny, szereg innych inwestycji, które byłyby kołem zamachowym gospodarki polskiej. Do tego mocne wsparcie tych środowisk, które wcześniej były poszkodowane w wyniku transformacji. Mógłbym mówić dużo. To był program, który zrealizowaliśmy, dotrzymaliśmy słowa, wprowadziliśmy reformy, które pozwoliły zwiększyć budżet do największych w historii rozmiarów. Z tego dzięki uszczelnieniu systemu podatkowego, dzięki walce z patologiami, mafiami VAT-owskimi, paliwowymi itd., itd., w budżecie znajdowały się pieniądze na programy społeczne. Natomiast byliśmy cały czas atakowani. Ulica, zagranica. Wiemy, że totalna opozycja nie przebierała w środkach, ale wynik wyborów jest jaki jest. Mamy największy klub parlamentarny w Sejmie. Blisko 200 posłów w klubie parlamentarnym Prawa i Sprawiedliwości. Pilnujemy polskich spraw, na ile można przy tej władzy, która depcze reguły demokracji.
Chciałem zapytać, bo wspomniał Pan o kodzie. Czy Prawo i Sprawiedliwość myśli o stworzeniu jakiejś takiej organizacji, która by, nie wiem, torpedowała każde działanie rządu?
My jesteśmy opozycją merytoryczną, zarówno w komisjach sejmowych, jak i na sali plenarnej.
Nie można podchodzić w ten sposób, że potępiamy wszystko w czambuł, im gorzej, tym lepiej. Natomiast proponujemy dobre rozwiązania, przygotowujemy projekty ustaw, chociażby przygotowaliśmy projekt ustawy chroniący Polaków przed drastycznym wzrostem cen energii. Przygotowaliśmy ten projekt, złożyliśmy na początku roku, w styczniu. Pan marszałek Hołownia gdzieś go tam chyba zawieruszył w czeluściach swojego gabinetu. Potem składaliśmy poprawki do projektów ustaw, które strona rządząca przedstawiała na Sejmie. Ponieważ to nadal nie skutkowało, odrzucane były propozycje chroniące Polaków przed wzrostem cen. Wyszliśmy z inicjatywą obywatelskiego projektu. Zebraliśmy bardzo szybko ponad 140 tysięcy podpisów pod projektem Stop podwyżkom cen energii od lipca. I ten projekt złożyliśmy do Sejmu. Teraz apelujemy do marszałka Hołowni, żeby wreszcie nadał mu rytm pracy, bo do tej pory jakoś nie zauważa projektu ustawy, która może ochronić Polaków, która skutecznie ochroni Polaków przed wzrostem cen energii. To jest przykład pozytywnego działania tego, jak opozycja, bo jesteśmy dzisiaj w opozycji, może przygotowywać dobre projekty, ale też są inne inicjatywy. No my chcemy przyspieszenia budowy, znaczy może inaczej, zwolnienia hamulca na budowę elektrowni jądrowej w Choczewie. W tym tygodniu, tak jak rozmawiamy, mamy posiedzenie Komisji Energii, w której pracuję, gdzie będziemy rozmawiali o elektrowni jądrowej w Pątnowie. To jest drugi projekt, tym razem z Koreańczykami. Chcemy go realizować i takich propozycji przedstawiamy wiele. Tak widzę rolę opozycji, ale jednocześnie przygotowujemy się z dobrym programem, z nowymi inicjatywami do tego, żeby wygrać kolejne wybory.
I tak moim zdaniem powinna robić opozycja. Ale panie pośle, pytanie moje następne jest takie. Właściwie wszystkie te inwestycje, o których pan wspominał, są przez obecnie rządzących negowane. Podważany jest sens budowy CPK, podważany jest sens budowy elektrowni jądrowej. Ostatnio słyszę o tym, że też sens budowy Mierzei Wiślanej, przekopu Mierzei Wiślanej właściwie nie ma podstaw żadnych. O co tu chodzi? Bo z punktu widzenia obywatela, Polaka, te wszystkie inwestycje jakby zmierzały ku czemuś, ku uniezależnieniu się od innych krajów.
My jesteśmy dużym krajem w centrum Europy i Polska może wykorzystać położenie, tą rentę geograficzną z korzyścią dla nas wszystkich. Zaczynając od tych dużych spraw, czyli wzrostu roli Polski na arenie międzynarodowej. Ale wzrost roli Polski przekłada się na poziom życia każdego mieszkańca.
I jeśli mamy budowę elektrowni jądrowej, jedną w Choczewie, drugą w Pątnowie, jeszcze przygotowywaliśmy, byliśmy otwarci na kolejny projekt trzeciej elektrowni jądrowej, to z jednej strony zapewniamy bezpieczeństwo energetyczne w długofalowej perspektywie, z drugiej mamy dostęp do stabilnych dostaw energii po akceptowalnej społecznie cenie. Później mamy dostęp do technologii i zacieśnienie współpracy z naszym partnerem, takim jakim są Stany Zjednoczone, czy takim partnerem, jakim jest Korea Południowa z jej bardzo rozwiniętym, nowoczesnym przemysłem. Dziwię się, że ktoś ma pomysł, żeby to zatrzymać. Centralny Port Komunikacyjny to jest też wykorzystanie naszej renty geograficznej do wygrania rywalizacji na rynku międzynarodowych przelotów, tych dalekich, Azja, szczególnie Azja.
Znaczy no właśnie, bo jeżeli chodzi o Centralny Port Komunikacyjny, to zarzuty są takie, że właściwie no, komu to ma służyć? Ktoś tam z Białegostoku pojedzie sobie do Warszawy, czy do Berlina oczywiście słynnego, prawda? Ale tu nie tylko o to chodzi, bo to chyba chodzi bardziej nawet o ten port towarowy.
Przewozy cargo są bardzo rentowne w ruchu lotniczym. To nie są towary, samolotami nie przewozi się płyt gipsowych, nie przewozi się dużych towarów. To są towary wysokocenne, o dużej marży. Do tego dochodzi clenie tych towarów. I jeśli my tego nie zrobimy w Polsce, to te towary będą przechodziły przez porty niemieckie chociażby. Jesteśmy szóstym krajem w Europie pod względem ludności, ale lotnisko mamy na 35. miejscu pod względem pasażerów. Duże lotnisko w Polsce, które obsłuży cały region, to jest wielkie koło zamachowe dla naszej gospodarki. Już nie mówię tylko o wzroście naszego przewoźnika lotniczego, ale o tych pieniądzach, które zostaną w Polsce, a dzisiaj zostają poza naszymi granicami. Proszę zwrócić uwagę, że kiedy obecny rząd, rząd Donalda Tuska hamuje budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego, to już uaktywnia się na przykład Austria i mówi, taki port może powstać u nas, bo jest na to rynek. Do tego, no, pan redaktor wspomniał, może nie zatrzymanie, bo to zrobiliśmy, ale krytykowanie przekopu Mierzei Wiślanej, ręce opadają. Gdyby nie przekop Mierzei Wiślanej, my dziś musielibyśmy pytać Putina o to, czy nasze statki mogą wpłynąć na zatokę.
I raczej zgody byśmy nie otrzymali.
No, albo mocno koncesjonowanej. I teraz to jest inwestycja prorozwojowa. Był krytykowany tunel do Świnoujścia. Też się to znakomicie sprawdza. Ja słyszałem wiele, tak, no, trudno powiedzieć, które głosy się podobały, które inicjatywy nasze się podobały, bo Mam trudno wskazać takie inicjatywy, raczej wszystko było potępiane w czambuł.
Słyszałem, że ma być kolejny audyt, bo jakby ten rząd bardzo chyba wierzy w audyty i gdzie może to robi, właśnie w sprawie Mierzei Wiślanej, bo okazuje się, że ona jest nierentowna, bo tam za mało statków płynie, ale jakie przyczyny tego są, że tam mało statków płynie? Należy o tym wspomnieć, bo port w Elblągu po prostu nie mógł zacząć działać.
Tam był problem, my chcieliśmy dać impuls mocny rozwojowy portowi w Elblągu, problemy z dogadaniem się z samorządem Elbląga rządzonym przez Platformę Obywatelską. Żałuję, bo naprawdę rząd Prawa i Sprawiedliwości wyciągał rękę wielokrotnie z propozycją wsparcia Elbląga w rozwoju portu. Natomiast są inwestycje takie jak Mierzeja Wiślana, jak przekop przez Mierzeję Wiślaną, których rentownością jest zapewnienie bezpieczeństwa Polsce. Tak jakbyśmy mówili, że polska armia jest nierentowna, bo trzeba do niej dokładać, a armia na siebie nie zarabia. Jak policja, która nie zarabia na siebie, a trzeba dokładać.
O, policja to jeszcze ma możliwość z mandatów tam trochę opływać.
No, wolałbym, żebyśmy nie napełniali budżetu. <laughs> Sam jestem kierowcą, natomiast to też są wojsko, policja, straż pożarna.
W ten sposób.
Niesamowite doinwestowanie tych służb, które stoją na straży i tego bezpieczeństwa granic, tego bezpieczeństwa w skali całego kraju, ale też naszych domów, naszych ulic. Polska jest krajem bezpiecznym i niech tak zostanie.
A czy na tym przyjmowaniu imigrantów będzie tak, jak powiedział pan premier Tusk, że zarobimy jeszcze na tym? Będziemy beneficjentami?
A skąd? A skąd? Donald Tusk zgodził się na pakt migracyjny, bo miał moment, dzień po objęciu urzędu. 14 grudnia to był moment, kiedy można było zerwać szczyt i zablokować pakt migracyjny. Później już mówimy, już jest trudniej, bo już jest większość kwalifikowana i można protestować, można zrobić pod publiczkę, że jesteśmy przeciwni. Ale ten pakt idzie dalej, bo tego 14 grudnia Donald Tusk nie zawetował. I teraz tak, jeśli pani komisarz Johansson mówi, że rocznie do Europy będzie przybywać około 4 miliony migrantów z Afryki, to Polska ma przyjąć 8% tej liczby, bo ludnościowo taki parytet nam wychodzi. Czyli rocznie 300-350 tysięcy ludzi. A w Afryce do Europy chce się przenieść pół miliarda ludzi, 500 milionów. Jeśli nie przyjmiemy migranta, to na razie słyszymy, że można taki podatek migracyjny zapłacić 50 tysięcy euro, bo 20 było podane najpierw, ale już wyliczenia doszły do 50. Natomiast komisja może wprowadzić taki stan alarmowy. Nie ma wykupywania się podatkiem, trzeba przyjmować. I teraz
I jeszcze zapewnić przy tym poziom życia odpowiedni.
zasiłki na poziomie niemieckim. To teraz pytam się, gdzie migrantowi będzie lepiej? Z rodziną, bo będzie miał prawo ściągnąć rodzinę.
W jakiejś miejscowości pod Berlinem, pod Monachium, czy na ziemi sochaczewskiej, gdzie dostanie zasiłek na poziomie niemieckim, a koszty życia są niższe niż w Niemczech. I to jest rzecz jedna. Czy ci migranci trafią do zamkniętych willowych osiedli w Warszawie, we Wrocławiu, w Gdańsku? Nie. Oni będą lokowani w małych miejscowościach. Już wojewodowie w niektórych województwach rozsyłają pisma do samorządów, poszukując miejsc do masowego przyjmowania migrantów. To są różne pozycje. To są na przykład takie koczowiska pod namiotami, ale to są jakieś ośrodki, to są jakieś hotele, gdzie ci ludzie będą mogli do Polski przyjeżdżać. To nie Polska zapraszała migrantów do Europy. To był wielki błąd. My chcemy pomagać, ale pomagać trzeba tam, gdzie ta pomoc jest potrzebna na miejscu. I jeśli ktoś wchodzi do innego kraju, to nie może z kopniaka wyważać drzwi, nie może demolować sklepów, nie może palić samochodów. Dlatego jesienią, już we wrześniu ruszymy z wielką akcją zbierania podpisów pod kolejnym referendum. Mamy nadzieję, że tym razem skutecznym. Stop paktowi migracyjnemu. Nie można zalać Polski tłumami migrantów, którzy pokazali w Europie, jak terroryzują miasta, jak zakładają gangi, jak budują, tworzą strefy, w Sztokholmie na przykład, do których nawet, czy Malmo, do których nawet policja boi się wjechać.
No, mówi się o tym, że Polacy też byli imigrantami, bo przecież w czasach komuny wielu Polaków jechało na zachód, żeby zarobić sobie, i też niektórzy politycy powołują się na to, że i tam Polacy no, zajmowali się przestępstwami, kradli samochody i inne. Ale ja myślę, że to był tylko margines, natomiast większość po prostu się asymilowała, podejmowała pracę, chciała tam normalnie żyć.
Ale to jest takie podejście obraża setki tysięcy, nawet miliony Polaków, którzy bardzo ciężko pracowali, żeby zarobić na chleb. Nie jechali, żeby być tam na zasiłku, żeby wpadać gromadami do sklepów i je rabować. Tak? Polacy jadąc na zachód, bo w Polsce mieliśmy niewolę komunizmu, nie z naszej winy. Tam pracowali ciężej od lokalnych mieszkańców. To, co zarobili, to albo tam mieli rodzinę i w pocie czoła pracowali na utrzymanie, albo każdą nadwyżkę przesyłali do Polski, żeby tu zabezpieczyć byt rodzinie. To były dramaty rozłąki. Dzieci, które nie widziały rodziców, bo rodzice tam zarabiali na chleb. Ale ktoś, kto porównuje te hordy migrantów, którzy szturmują polską granicę, którzy atakują polskich żołnierzy, pograniczników, tych, którzy terroryzują miasta Europy Zachodniej, nie chcą się zasymilować do ciężko pracujących Polaków, jest bardzo nieuczciwy i powinien wycofać się z takiego podejścia. Dlatego ja podkreślam, że Prawo i Sprawiedliwość na pierwszym miejscu stawia bezpieczeństwo Polski, bezpieczeństwo Polaków. Ja mówiąc wprost, tak, bezpieczeństwo Sochaczewa, Rybna, Brochowa, Iłowa, Młodzieszyna, Nowej Suchej, Teresina, bo jestem posłem stąd. Tak jak inne powiaty, które reprezentuję, chcę, żeby były bezpieczne. I nie można ludziom zafundować piekła, jakie przeżywają mieszkańcy miast w Europie Zachodniej. To nie jest droga do rozwiązania tego problemu.
Panie pośle, bardzo serdecznie dziękuję za wizytę i za czas, który pan znalazł dla nas. Mam nadzieję, że to nie jest nasze ostatnie spotkanie.
Z przyjemnością będę gością następnym razem w redakcji.
Życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Państwu dziękuję za obecność i proszę lajkować, subskrybować nasz kanał. Zapraszam też na następne spotkania. Dziękuję bardzo.